RPK to taka posowiecka produkcja kałasznikowa, tak zwany przedłużony kałasznikow.
No tak wygląda jak przedłużony kałasznikow. No bo w zasadzie on...
No bo to jest przedłużony kałasznikow. Wyprodukowany
Ale kaliber i wszystko jest to samo, nie?
7,62, taki sam jak w Kałasznikowie. Wyprodukowany w Tula. Taka miejscowość.
To jest piękne tutaj lato, nie? Od razu w ruchu, tak?
Możemy iść.
Nieemisyjne. Ma być pojedynczo. Dobra, próbujemy pojedynczo.
Rozładuj.
Proszę.
Czyste. Zabezpiecz. Jest szybko.
Jest, jest. Ale widzicie, jak pracowałem na palcem, że bardzo szybko.
Bardzo szybko. Faktycznie robisz to profesjonalnie.
Tak.
Widać, że lata treningu.